dwadzieścia lat temu za byłego wójta, nieżyjącego już Kazimierza Popiołka, powstał taki pomysł, żeby wyjść naprzeciw tym wszystkim wyzwaniom, wszystkim dla osób niepełnosprawnych. Nasza gmina nie tylko oczywiście yy, yy, no, dba o, tych, o te osoby, które po prostu żyją i pracują, ale też mam na uwadze i młodszych dzieci, i młodsze dzieci, i starszych, a między innymi też niepełnosprawnych. Taki pomysł się zrodził razem z panem wójtem Kazimierzem Popiołkiem, z panem sołtysem Józefem Kawikiem, panem przewodniczącym Janem Myckiem. Wspólnie też żeśmy podjęli taką inicjatywę, żeby coś takiego się właśnie zrodziło, powstało i żeby to ruszyło, żebyśmy też i mogli się zatrzymać nad tymi osobami niepełnosprawnymi i też razem wspólnie z nimi świętować te święta, które będą przychodziły. I tak od dwudziestu lat nieprzerwanie. Oczywiście w czasie pandemii przez dwa lata tego nie było, ale teraz wracamy i myślę, że tak będzie trwało cały czas.
Mhm. Jedną z osób, która partycypuje w tym świętowaniu, również pani poseł na Sejm Krystyna Skowrońska. Piękny cel, wspaniała idea i dobrze, że pani też jest tutaj razem.
Od początku tej inicjatywy, jako ważnej, o której mówił pan przewodniczący Janusz Bik, o która się zrodziła w Padwi Narodowej, wyjścia, otwartości, wspierania rodzin, ale przede wszystkim bycia z nimi, żeby czuli się w środowisku bardzo potrzebni. Ta inicjatywa niezwykle ważna, ale i myślę, że po stronie osób, które uczestniczą dzisiaj w takiej imprezie, niezwykle wyczekiwana. I trzeba pogratulować samorządowi po pierwsze pomysłu, kontynuacji przez dwadzieścia lat, no i tego ogromnego serca dla osób, które takiego wsparcia potrzebują. Widziałam dzisiaj osoby, które bardzo się cieszyły na takie spotkanie. To jest pokazanie modelu, że osoby z niepełnosprawnościami wychodzą z domu, one są tak samo potrzebne, ale trzeba naszego wsparcia, tak jak pokazuje samorząd w Padwi Narodowej, wsparcia osób, które opie-, opiekunów osób z niepełnosprawnościami. I ja myślę, że to najwyższy czas, abyśmy jeszcze więcej działań zrobili, nie tylko w Padwi Narodowej, ale i w Polsce, żeby te rodziny czuły się świetnie zaopiekowane.
Mhm. Panie Przewodniczący, w jaki sposób gmina wychodzi naprzeciw osobom niepełnosprawnym?
No tak jak wspomniałem, na co dzień zajmuje się tym zakład, znaczy pani kierownik z, z opieki społecznej wraz z pracownikami. To im wspomaga ich cały czas, a my, jak, tak, jak, jak, jak już widać dzisiaj na tej uroczystości, wspomagamy ich w dzisiejszym świętu. Chcemy ich razem zintegrować, chcemy razem się z nimi spotkać, chcemy pokazać, że tych osób naprawdę jest sporo w naszej gminie i chcemy razem z, razem z nimi być. To nie tylko gmina, że pobiera opłaty, pobiera podatki, czy ewentualnie bazuje na tych osobach, które po prostu żyją i pracują, ale też my chcemy wychodzić do wszystkich i też dla nas jest troską i chcemy objąć troską te właśnie osoby, które w sposób taki, a nie inny zostały pokrzywdzone przez los. Wspomagamy ich w różny sposób. Ciężko tutaj oczywiście wymienić wszystko, nie sposób, nie jest czas na to, żeby to wszystko powymieniać, ale dla nas najważniejsze jest to, żeby te osoby były zauważane, te osoby, żeby były po prostu doceniane i są przygotowane dla nich odpowiednie oczywiście i paczki, są przygotowane dla nich odpowiednie i bonusy, tak samo i wspomagamy ich do, do, w dowożeniu do odpowiednich ośrodków. Cały czas mamy na uwadze tą niepełnosprawność, ale cały czas mamy na uwadze też i pomoc. Jakie osoby by się też nie zwróciły do nas, też są oczywiście w odpowiedni sposób traktowane.
Ja myślę, że niech z Padwi Narodowej dzisiaj popłyną życzenia dla wszystkich mieszkańców powiatu mieleckiego. Po pierwsze, podziękowania dla Padwi Narodowej za ogromne serce, za wspieranie osób niepełnosprawnych. Tego życzymy, żeby w każdej gminie na terenie powiatu tak było. No i wszystkiego najlepszego również dla opiekunów. I trzeba pamiętać, że samorząd to również wsparcie dla mieszkańców, ale i dla osób z niepełnosprawnościami. I Padew pokazuje, że jest wielka.
Ja w tym miejscu chcę podziękować na początku pani poseł, która jest od dwudziestu lat z nami cały czas, za nas, zawsze nas wspiera, nie tylko i wyłącznie przy okazji tego święta, ale przy okazji każdych świąt, tych tak samo i różnych spraw, które są dla nas rzeczami bardzo ważnymi, dla tych rzeczy, które się możemy pochwalić oczywiście, ale, ale też i w sytuacjach naprawdę kryzysowych. Za to pani, serdecznie pani poseł dziękuję, za to, że pani z nami jest oczywiście i, i proszę, żeby pani cały czas z nami była. A jeśli chodzi o, o święta, to dzisiaj jest dobra okazja, żebyśmy też na chwilę, jak tu jesteśmy, zatrzymali się. To pokazuje, że człowiek powinien za chwilę się zatrzymać, mógł zobaczyć, popatrzeć W oczy tym, tym osobom niepełnosprawnym i zastanowić się nad, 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 nad życiem i to właśnie pokazuje, że, że tej pokory w życiu nam potrzeba troszkę więcej. Trzeba po prostu wiedzieć, umieć e, oceniać ludzi, wiedzieć i umieć patrzeć każdemu w twarz, każdemu w oczy, a tak samo oczywiście i doceniać to, to, działa, to, to, to działanie tak samo innych. Życzę wszystkim oczywiście zdrowych, spokojnych świąt. Niech te święta oczywiście spędzimy w gronie najbliższych i oby ta dzieci, Boża Dziecina, która się narodzi za chwilę w naszym sercu, rodziła się każdego dnia. Wszystkiego dobrego.
Wspólnota samorządowa, jaka znana od wielu lat medium, podsumowała rzeczywiście, bazując na danych gusowskich, lata dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia jeden w zakresie pozyskiwania środków po pierwsze unijnych, zewnętrznych przez gminy, a po drugie w aspekcie wydania na inwestycje w przeliczeniu na mieszkańca środków, które, które gminy mogły wydać. No i okazało się ku naszemu miłemu zaskoczeniu jako gminie Padew, że, że zajęliśmy pierwsze miejsce w powiecie wśród gmin, a chyba, o ile pamięć się nie zawodzi, siódme albo ósme miejsce w Podkarpaciu, właśnie w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, unijnych, no i w inwestowaniu na mieszkańca, więc to nas bardzo cieszy, że ta wspólna praca, co podkreślam, gminy, mieszkańców, samorządowców, no i tych, którzy nas wspierają, daje takie dobre efekty. Dziękuję bardzo.